Dzień dobry. 19 kwietnia nagrywam ten film. Proszę zobaczyć, jaką mamy piękną trawę zieloną. Kurki już skubią, nażarły się, wiadomo, wieczór. Teraz jedzą mniej, ale rano normalnie wcinają jak barany. Niech pokażą te handlarze swoje wybiegi. Gdzie oni mają te kury i skąd one mają te jajka. Albo wcale kur nie ma, a jak są kury, to są dokarmiane paszą chemiczną, a na wybiegu już nie ma ani trawy, ani robaków. Pozdrawiam serdecznie. U nas nie zabraknie ani trawy, ani terenu, dlatego że tego terenu, proszę zobaczyć, ile tego terenu jest. 7 hektarów w jednym kawałku. Pozdrawiam serdecznie i uważam, mało gdzie można kupić uczciwie jajka. Zapraszam do zakupu. Jak chcecie, to nawet możecie własnoręcznie zbierać te jajka. Pozdro.